Witajcie drodzy, kolejna kromeczka nadziei w kościele świętego Andrzeja, gdzie jestem i właśnie urzeczony jestem tym, że słońce rano wschodzące pada właśnie na 12. stację Drogi Krzyżowej, gdzie widzimy Maryję, świętego Jana, Marię Magdalenę, najbliższych Jezusa, którzy zostali z Nim do końca. Bo dzisiaj w Ewangelii właśnie najbliżsi, kiedy On wrócił do domu po tej pierwszej rundzie wokół Jeziora Galilejskiego, kiedy uzdrawiał, kiedy przemawiał, kiedy tłumy się do Niego cisnęły, że musiał łodzią odbijać od brzegu, żeby go nie zadeptali, kiedy każdy chciał się go dotknąć, bo uzdrowił paralityka, bo uzdrowił innych, bo dotykał, bo leczył, bo mówił z mocą. I jego najbliżsi się, kiedy do domu wrócił, zaniepokoili i mówili: uspokój się, nie idź pracować, bo znowu chciał wyjść do tych tłumów, które przyszły do jego domu, a niektórzy z bliskich mówili: odszedł od zmysłów. To była oczywiście w Ewangelii Marka taka troska, którą wyrażali o niego, który cały się spalał dla Królestwa Bożego, który cały siebie dał w tym nauczaniu razem z apostołami. Drodzy, niech to będzie okazja, żebyśmy również pomyśleli o chwili wytchnienia, bo ta rodzina, najbliżsi, Maryja, chcieli prosić dla Jezusa o tą chwilę wytchnienia. Więc jeśli ktoś ciężko pracuje, a są wśród nas tacy frontliners, ci, którzy pracują w NHS-ie czy w Polsce, w służbie zdrowia, w pomocy społecznej, to odetchnijcie nieco. Posłuchajcie czasami rodziny, bo są tacy, którzy w tym czasie mają mnóstwo więcej pracy, bo choćby kierowcy, bo choćby ci wszyscy, którzy muszą dowieść i zaopatrzyć to całe społeczeństwo zamknięte. Słuchajmy siebie nawzajem. Szanujmy rodzinę. Tu widzimy rodzinę oświetloną słońcem Jezusa pod krzyżem w tym najtrudniejszym momencie. Bądźmy z naszymi bliskimi też w trudnych momentach. Nie osądzajmy. Również pamiętajmy, że Jezus powiedział w innym fragmencie, że rodziną Jezusa są ci, którzy spełniają wolę Bożą, bo przyszli mama, przyszli kuzynowie najbliżsi, żeby mówić, że twoja rodzina chce się widzieć z tobą. Moją rodziną jest ten, kto wypełnia wolę Bożą. Więc dzisiaj za tę naszą parafialną rodzinę obiecuję się modlić. Dzisiaj tu w naszym kościele ten właśnie podświetlony przecudownie słońcem w tym zaciemnionym jeszcze kościele wizerunek Jezusa na krzyżu umierającego za nas ofiaruje, ale też idziemy do Jezusa, który w tabernakulum jest i do którego się modlimy, za któremu dziękujemy za to, że jest z nami, że został z nami w Najświętszej Eucharystii, że w tej Eucharystii, która jest teraz oświetlona również tym wschodzącym słońcem, czuwa.
Razem wołajmy: chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Pozdrawiam Was serdecznie i ktoś mnie prosił o to, więc z radością również błogosławię. Pan z Wami i z duchem Twoim, niech Was błogosławi, strzeże dzisiaj i przez całe życie Bóg Wszechmogący i Miłosierny, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia, do zobaczenia jutro w Kromeczce Nadziei. Pamiętajcie, o 9:30 msza święta tutaj z Kościoła Świętego Andrzeja, 10:30 w Polsce. Zapraszam.